Przemku, pierwsze koty za płoty. Można powiedzieć, że ta pierwsza połowa chyba trochę zbyt dużym respektem do tej pierwszej ligi podeszliście, bo w drugiej połowie tak jakby złapaliście ten wiatr w żagle. Wiadomo, że Wisła mogła się cofnąć, ale jednak chyba pokazaliście z mocnym zespołem, że żaden rywal z wami nie będzie miał łatwo.
To znaczy wiadomo, jesteśmy beniaminkiem, musieliśmy no bardziej, bardziej poszanować przeciwnika w tym pierwszym meczu naszym pierwszoligowym, ale uważam, że i tak mieliśmy swoje okazje, czy w pierwszej, czy w drugiej połowie. Wisła Płock w pierwszej połowie tak naprawdę oddała jeden strzał z trzydziestu metrów, nie, nie wiem dokładnie jak to było. No i zdobyła z tego bramkę, a tak to miała też naprawdę problem, żeby nam zagrozić. My mieliśmy parę sytuacji, których nie wykorzystaliśmy, no i stąd przegraliśmy jeden zero.
Sytuację Kuba Raka, twoja, Michała Fidziukiewicza, e, Łukasza Matusiaka z dystansu czy, czy Martina Pribuli. E, Widać, że ta ofensywa jest mocną stroną Zagłębia.
No dokładnie, no zabrakło w tym meczu trochę skuteczności, no bo tak jak też mówisz, że te, te sytuacje były, no i no i trenujemy dalej, walczymy, ciężka praca przynosi efekty i yy, wierzymy, że w następnym meczu coś wpadnie.
E, Telewizja, światła, banery L E D, no i nawet niezła frekwencja, jak na pierwszy mecz wakacje szczególnie. E, Gdzieś to dodatkowo motywowało, czy może na, w tych pierwszych minutach e, gdzieś jakiś dodatkowy stres był?
Yy, to znaczy wiadomo, że jest to, jest to trochę nowość, bo w drugiej lidze tego nie było, ale tak naprawdę jak się gra, to się o tym nie myśli. Kibice byli fantastyczni dzisiaj, dopingowali nas cały mecz, szacunek.
Początek sezonu można powiedzieć, że w tył, ale jednak kibice mówili, że może lepiej, żebyście nie wygrywali pierwszego meczu, żeby tak jak sezon temu nie za wysoko z głową podejść do rozgrywek. Wiadomo, że wy inaczej zupełnie na to patrzycie, ale chyba też ten wynik pokazuje, że będziecie mogli tutaj powalczyć o kolejne punkty i już przed wami kolejne ważne wyzwanie, bo prestiżowy mecz z G K S-em Katowice, więc na pewno motywacji i głowy między nogami nie będzie.
To znaczy tak, no, nie taki diabeł straszny, jak go, jak go malują tak naprawdę, bo jak widać w tej pierwszej lidze, w pierwszym meczu, mimo porażki nie byliśmy tutaj drużyną skazaną na, na, na przegraną. Też mieliśmy swoje, wydaje mi się, że bardziej my kontrolowaliśmy to spotkanie niż, niż przeciwnicy. No a jeśli chodzi o następny mecz, no to też wiadomo, jest to, jest to smaczek, są, są to derby, ale tak naprawdę to jest kolejny mecz z trzydziestu czterech, który po prostu e, trzeba rozegrać.
Na koniec zapytam, wczoraj podczas transmisji Arka Zawisza komentatorzy powiedzieli, że Zagłębie Sosnowiec może być czarnym koniem rozgrywek. E, chyba miło słyszeć takie rzeczy.
No owszem, no, cieszy, że, że przeciwnicy traktują nas z respektem. Nie jesteśmy chłopcami do bicia na pewno w tej drugiej lidze, w pierwszej lidze, także, także okej.